Siema, z tej strony Czepsnik i dzisiaj sobie gramy w moją grę na Robloxie. Jak chcecie więcej moich gier na Robloxie, to możecie zostawić łapeczkę w górę, 50 łapek w górę i nagramy kolejną moją grę. Więc łapeczki do góry, więcej gier. Nie ma łapeczek, nie ma gier. Więc to jest taki mechanizm, no ale dobra. Ten to nawet was nie interesuje, to jest taka gra Escape, nie Escape. I to jest po prostu moja gra taka dosyć standardowa, tak myślę. No ale dobra, jak już gramy, to chcę pokazać wam, jak ją przejść całą. Więc no, oby się udało, bo tak dawno jej nie nagrywałem, więc no. Jak będziecie chcieli więcej takich gierek, to zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę. No i będzie kolejny takich dużo gier. Na początku, jak jesteście tu w domu, to nie wchodzicie przez drzwi, bo są zamknięte. Więc tu przechodzicie obok do ogrodu. Tu klikacie open i tu jest taki klucz, wisi sobie. Musicie do góry spojrzeć i house key musicie zabrać. Macie house key i teraz wychodzicie, zamykacie drzwi. No i idziecie tutaj dalej. Dobra, idziemy, idziemy. Dobra. I teraz tutaj open. I teraz tu macie tort przed sobą i przytrzymujecie tort. I teraz się pali, wszystko zgasza się, ale to nic się nie stało, bo teraz zaraz będą śpiewali ci Happy Birthday i Happy Birthday to you, Happy Birthday, no i tak dalej. Teraz wchodzicie tutaj do pokoju, teraz do łazienki. Bierzecie klucz niebieski. Niebieski klucz dajecie tutaj do garażu. W garażu bierzecie drabinę. Dobra, jest. A tu są różne kartony for Halloween. I tu jest to są takie kartony na okazje różne. Tam jest rękawica Thanosa. Dobra, i teraz wychodzicie stąd. Nie, to nie. Wychodzicie teraz tymi drzwiami. Jesteście... O nie, drzwi. I teraz jesteście tutaj na podwórku znowu. Musicie dać tu drabinę, którą zebraliście wtedy tam obok tych kartonów. Wchodzicie na górę. I tutaj na górze jest pan bananek. I jak przytrzymacie do końca, to on będzie wam śpiewał piosenkę. 3, 2, 1. Pila, pila, pila. No, ale no, to jest takie dla zabawy troszkę, więc no, proszę z tego korzystać. I teraz został nam ostatni quest do zrobienia, czyli jakie wygibasy.
Dobra, oglądamy telewizję w czasie urodzin. Nie żartuję. I teraz otwieracie prezencik. W środku jest misiu zisiu. No i to był na tyle z tego escape'u. Mam nadzieję, że wam się podobał escape mój, więc co? No i to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? No i narka.